Siemanko, przyszła mi dzisiaj paczka od Gałgana. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Tutaj jest paczka. Tu zamazałem oczywiście swój adres. Zajadam się też oczywiście kopalniokami od Andrzeja, z kanału Andrzej H. Unboxingu jego paczki niestety nie robiłem. Kurczę, komary to mnie chcą zjeść. Dobra, będziemy otwierać nożykiem do korowania kabli, przewodów, które otrzymałem od Ani Sznupy. Może się uda. Spauzuję to. Ok, mamy to. Co też to tu? Aha. Takie rzeczy. Niestety ja nie piję, więc będę musiał to zaraz oficjalnie to wylejemy. <laughs> Żartuję. Super sprawa. Bardzo ciekawe, ciekawa butelka. Także Gałgan, wielkie dzięki. A tutaj są paczki do Metaelo naszykowane. No bo mam drukarkę, a przede wszystkim umiem się nią obsługiwać, więc sobie podrukowałem. Także tak to wygląda. To co? To wszystko. Jeszcze raz dzięki, Gałgan. Bardzo fajna sprawa. I na razie, do zaś.